Uszanowanko. Jesteśmy w Chałupach i dzisiaj testujemy dla Was smażalnię ryb, która pierwsza jest już tutaj obok nas, więc jak będziecie tutaj w Chałupach, to dzięki mnie będziecie wiedzieli, gdzie i zjeść dobrą rybkę. Więc zapraszam Was do oglądania odcinka i idziemy do pierwszej smażalni. W ogóle to smażalnia, smażalnia ryb u rybaka jest połączona z naleśnikarnią i zobaczymy, czy to jest dobre połączenie, czy złe. Zaraz się przekonamy. Ja już jestem dzisiaj głodny, ponieważ dzisiaj nic nie jadłem, więc chodźcie jak najszybciej, żeby coś zjeść. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dzisiaj się rzuciliśmy na, na łososia. Mam nadzieję, że to będzie dobry wybór, bo jestem naprawdę głodny. Wydaje mi się, że tu wszystkie ryby są mrożone, więc to jakby bez większego, większej różnicy. Nawet się nie pytałem, ale, ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o, o tą restaurację, to w sumie nawet nie wiem za bardzo, jaką ona ma opinię, ale zaraz sprawdzę dla Was i Wam powiem. W sumie chyba nie jest tak źle, ponieważ ma cztery i pół gwiazdki na pięćset sześćdziesiąt sześć opinii. E, więc bar- bardzo dobrze się zapowiada. Zapachy są takie normalne, ale w sensie takie troszeczkę czuć taką przy, przypaloną frytą, fryturę, nie?
Fryturą, nie?
Pani się mnie pytała, jaką wielkość, powiedziałem, że standardowo, żeby też tam nie prze, przeginać i no, siedemnaście złotych sto gram kosztuje. Nie wiem, czy to jest cenowo dużo, czy niedużo, ale, ale zaraz zobaczymy.
Chyba mało, bo płaciliśmy po czternaście szesnaście złotych za dorsza, a nawet tej ostatniej, co ci mówiłem teraz, że tak dłużej było, to jakaś kolosalna suma, bo było osiemnaście lub dwadzieścia cztery, ale to trzeba sprawdzić w odcinku poprzednim.
Tak? No. No, no, no. No dobra, no to nic, no nie, nie będę wam tutaj nawijał makaronu na uszy. Czekamy na jedzonko i zobaczymy, jak to będzie. O, jakie drogie! pięćdziesiąt sześć złotych, kurde, to trochę kosztuje, a to nie wygląda.
Trochę kosztuje, ale pamiętasz, jak dorsza jedliśmy, to płaciłeś nawet w jednej restauracji prawie siedemdziesiąt złotych.
Tak?
Jak zobacz, a tam ptaki latają jeszcze na górze. Patrz.
O, niech latają. Frytki jak frytki, są dobre ogólnie. Nie były posolone, ale smakują mi. Są cienkie, ale mają takie są dobre są, naprawdę.
Trzydzieści siedem, zapraszam.
Suróweczka, buraczki yy, i kapustka jest dobra. A czuć, że świeże. Sałatka też jest dobra. Jakby jedzonko jest dobre, mimo tego, że coś tu trochę kosztuje. Zobaczcie, jak z dwieście, z dwieście gramów jest.
A ile jest gramów w ogóle tego łososia? No to spoko tak naprawdę. W sklepie jak kupujesz łososia, to płacisz prawie dziesięć złotych za sto gram.
To znaczy tak, frytki dwanaście złotych, surówka dziesięć, nie? Więc ładny kolorek jest rybki. Naprawdę jest tak fajnie dopieczone. Ja lubię właśnie, jak jest tak mocniej dopieczone. Ogólnie dobre to jest, naprawdę, bardzo mi smakuje. Jestem pozytywnie zaskoczony.
Cytrynko sobie pokrop, bo nigdy cytrynko nie, nie pokrapiasz. Może faktycznie jest lepsze.
No nie, wiesz co, jakby no nie chcę też kropić, ponieważ ja to będę pakował za chwilę, nie będę teraz tego jadł do końca, ponieważ mamy jeszcze kilka restauracji, ja się boję, że po prostu spłaśnieje mi. A smakuje mi, naprawdę, jakbym, to bym śmiałbym do, to do końca, nie? Naprawdę, jak dla mnie jest git, jest wszystko ciepłe, frytki nie są jakieś mega tłuste, ani spieczone, no za mocno, bo czasami się zdarza. Rybka jest naprawdę bardzo dobra. Jeżeli chodzi o jakość jedzenia, to tak, takie oceny Bym się pokusił tutaj o piąteczkę, szczerze mówiąc, nie?
No, no fajnie.
No.
To myślę, że restauracja będzie zadowolona z tej oceny.
Tak, jeżeli, jeżeli, jeżeli chodzi o ocenę, nie wiem też jakie tu są ceny, bo jakby to wiadomo, jest od kilku czynników, ale tak jak zawsze powtarzam, ceny nie oceniam, bo no, no dokładnie, no, no, ceny właśnie nie biorę pod uwagę, a jedzonko mi naprawdę bardzo smakuje.
Ceny nie bierzesz pod uwagę, o, w ten sposób. To co, po opakowanie i do następnej idziemy.
Dokładnie tak, lecimy dalej. Ogólnie wszystko bardzo spoko, pojemniczek sobie wziąłem, więc pakuję sobie na później. Miłą przyjemnością sobie zjem. Jeżeli chodzi o w ogóle tutaj pojemniczek dodatkowo płatny, jednak no tutaj te normy nowe europejskie zrobiły to, że trzeba płacić. I dodatkowo podsłuchałem, jak pani mówiła, że parking jest darmowy do znaku P, więc jak ktoś się załapie, to zawsze jeszcze może mieć darmowy parking. Ja opłaciłem, więc teraz lecimy dalej do kolejnej restauracji. Już wam mówię, która to będzie restauracja. Niech to będzie restauracja Bar Marina Karina. I też to jest smażalnia ryb, więc zobaczymy, jak to będzie smakowało. Idziemy kosztować kolejne jedzonko. Chodźcie, idziemy jeść. Dobra, Marina Karina. Zobaczymy, co tutaj daje ciekawego. A chcemy pieczoną łosoś na frytkach z batatów z miksem sałat, pomidorem sherry, sześćdziesiąt dwa złote. Łosoś pieczony z zielonym pesto, cząstkiem suszonymi pomidorami. No troszeczkę tak bogacie jest, nie? No zobaczymy, jak to będzie. Jadę zamówić. Dobra, numerek czwóreczka. Za jedzonko zapłaciłem sześćdziesiąt dwa złote. Chyba za pojemnik nie zapłaciłem. Nie, za pojemnik nie zapłaciłem, bo wziąłem od razu, to może pani dlatego nie chciała, ale wydaje mi się, że no nie wiem, jakby bez znaczenia większego. Jestem ciekawy, jak to będzie, jak będą smakowały bataty. Jedzonko przyniosło nam do, do stolika, więc nie jest najgorzej. Dobra, zobaczymy. A, w ogóle muszę wam opowiedzieć, co jak z tą knajpką. Jesteśmy w barze Ma- Marina Karina, ocena cztery trzy na trzysta pięćdziesiąt dziewięć opinii, więc stosunkowo mało opinii, jeżeli na, na takie miejsce.
Mało, tak, tak.
Tym bardziej, że to jest tu w chałupach. Czekamy na jedzonko. Super, dzięki.
O, wygląda fajnie.
Ładnie wygląda, bardzo apetycznie. Jak ładnie pachnie, nie? Jak za sześćdziesiąt dwa złote, naprawdę ta porcja wygląda dosyć obiecująco. Dobra, na początek fryteczki z batatu. Dobra, gorące są, bardzo, często się.
Ale ta rybeczka jaka, sztosik.
Mm. Dobra, weźmiemy tutaj sałatki trochę zjemy, z pomidorkami, albo sosem winegre, albo jakimś innym, a bardzo dobra. Sałatka, bardzo dobra. To nie jest e, takie jak w poprzedniej, że jest takie przesuszone to, a tutaj jest sreberku. Jest bardzo gorąco w ogóle. Ta rybka jest dobra tutaj.
I co ona jeszcze ma na górze? Suszone pomidorki, tak? Tam było napisane. Coś zielone.
No i, i pesto to jest, zielone pesto.
I pesto, no, no.
No.
I jakaś cebulka chyba.
I czosnek.
Czosnek, dobra.
Dobre to jest, a? Jest jakby inaczej to przygotowane niż w poprzednim.
Frytury ładnie bardzo wyglądają.
Hmm?
No i smaczne są. Bardzo ładnie wyglądają i są smaczne, nie?
Tak, no. Ogólnie wydaje mi się, że to takie gotowce są, nie? Jakby, ale jedzonko bardzo dobre. Gorące wszystko jest.
Dlatego też tak długo trwało, bo to jest gruba ryba i żeby się zrobiła w środku, to musiała trochę postać w piekarniku.
Tak, no. O. Właśnie chciałem mówić, że, że troszeczkę czekaliśmy około pół godzinki na jedzonko. Było warto, naprawdę. Też dzisiaj jest taka słaba pogoda, dlatego też może nie ma tak dużo ludzi, mimo tego, że jest, mamy godzinę już prawie szesnastą, bo to jest taka godzina obiadowa. Nie ma w restauracjach bardzo dużo ludzi, ale dla nas na plus, bo wygodnie się nagrywa i w ogóle.
Dokładnie tak, pakuję sobie, lecimy do kolejnej restauracji. A tu? A, jeszcze ocenię to. Jak tam dałem pięć na pięć, to tutaj teoretycznie też bym musiał dać, chociaż nie jestem jakimś super zwolennikiem w takiej formie tej rybki, ale ona mi naprawdę mega smakuje. Naprawdę, to jest wszystko tak fajnie podane i ona jest też bardzo apetyczna. No. Ona też nie jest jakoś super mokra, że jak to pesto, te pomidorki suszone tutaj, ten czosnek i jeszcze jest tak grubość ziarnista sól i naprawdę to tak komponuje się w tak bardzo dobrym jedzonku, że super. I no wbrew pozorom, no sześćdziesiąt dwa złote w porównaniu do tam, tamtej poprzedniej. No tutaj wygląda to troszeczkę bogaciej, nie? Sam powiedz.
Tak, tak.
No.
Jak pani nadniosła, to to fajnie tak wyglądało.
Mm, no tutaj też muszę dać tą piąteczkę, więc dobra. Lecimy do kolejnej, idziemy szukać najgorszej restauracji tutaj w Chałupach i wam opowiemy o niej. Dobra, pakuję, lecimy, narka. Dobra, właśnie idziemy tutaj do tej smażalni C H dziewięć, która jest w domu, tak się okazuje. No ale zobaczymy, jakby różnie bywa. Może akurat będzie spoczko, ale no ciekawie, ciekawie. Łososia bym poprosił filet.
Nie ma łososia.
Nie ma łososia?
O,
Trochę się zepsuł na, na storytelling, bo, bo nie ma właśnie łososia. Ale testujemy dzisiaj łososia. Ja bym i tak mimo wszystko e, chyba nagrał tutaj coś, że no jak to wygląda, nie?
sprawdzić chociaż.
Bo jakby no sam smak, no to wiadomo, rybka będzie inaczej, ale będziemy wiedzieli, czy ona jest dobra, czy niedobra, nie? Ale proponujesz dorsza?
Ja proponuję dorsza. No, bo dorsza tak testowaliśmy i on tak tutaj powinien być łapany, więc powinno być ok, nie?
W ogóle ten ketchup z Biedronki. Ogólnie pamiętasz, jak byliśmy, nagrywaliśmy odcinek z Władysławą, a byliśmy w pierwszej tej smażalni, to ona też tak wyglądała bardzo basicowo, nie? Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to tutaj macie link do e, odcinka z Władysławowa i musicie to nadrobić.
Tutaj to tak naprawdę u kogoś na posesji jesteśmy, nie?
No troszeczkę tak, no, no, no.
Jakbyśmy na działkę do ziomka przyjechali na rybkę.
Ale wiesz, może, może ktoś, wiesz, ma jakąś taką właśnie domową smażalnię, wiesz, jakaś babcia na przykład tutaj smaży, wiesz, jakieś od zawsze najlepsze rybki i wiesz, i tu się jakoś tak potoczyło, nie? Wiesz, no nie ma co skreślać, różnie bywa, nie? Dobra, no to co? Długo, długo nie czekaliśmy ogólnie.
Frytki też takie miękkie wyglądają. No to chyba dobrze.
Takie swojskie bardzo. Tak jakby...
Ta babunia pewnie obiera, jak to...
Właśnie nie, tu taki młody chłopak był. Więc nasza teoria, a może to wnuk jest tej.
A może wnuk właśnie. Dzisiaj ma wolne babunia.
Fryteczki no są dobre, no takie domowe, bardzo, bardzo domowe. Takie jakbyś w domu zrobić sobie na, wiesz, na olej jakimś takim rzepakowym czy coś takiego. Naprawdę taki normalny. Suróweczka z białej kapusty bardzo fajna, przyjemna, świeża. I najważniejsze, ryba. No wiadomo, tutaj nie ma, nie ma łososia. To jest dorsz? Dorsz chyba?
Dorsz, dorsza brałeś, no.
No dobry jest, naprawdę, jest taki kruchy dosyć. Nie jest przesuszony, ani zbyt mokry. Dobry jest, naprawdę dobry, no. Jak dla mnie by mógł być bardziej e, doprawiony, trochę jest mało.
Ale co, soli czy pieprzu?
No soli pieprzu, taki, taki lekko mdławy jest, ale jeżeli chodzi o poziom usmażenia, jest naprawdę bardzo dobry.
A może keczupu mu brakuje?
<laughs> Jak posoliłem, no to no, troszeczkę lepiej dla mnie jest, nie? Ale sama ryba bardzo dobra. Szkoda, że nie było łososia, ale no trudno się mówi. Wydaje mi się, że no, na podobnej zasadzie by było to usmażone tutaj po prostu. Jeżeli chodzi o dodatki, no by były takie same tak naprawdę, nie? Tylko inaczej by była inna ryba.
No tylko jest jedna surówka, a w innych miałeś chyba kilka, nie? Miałeś i czerwoną.
Tak, no tutaj nie było wyboru surówki tak naprawdę, albo...
Ona jest z, jakąś, z jakimś sosem, z jakimś olejem, czy po prostu jest taka
Nie, no to jest zwykła surówka z białej kapusty, taka wiesz, pocięta i może...
z marcheweczką? No tak.
Ale świeża jest, no jest dobra. Zapłaciłem za, za to wszystko sześćdziesiąt złotych i czterdzieści groszy, bo rybka jest na wagę. No to też nie jest łosoś, nie? Więc yy, a chyba... A, a, a łosoś?
czternaście złotych za sto gram. osiemnaście, tak, jak dobrze widzę, no.
No to troszeczkę drożej by wyszło. O tej restauracji coś też opowiem, bo jest to smażalnia ryb C H dziewięć. Oceny ma cztery osiem na sto jedenaście opinii, więc stosunkowo mało. Więc jestem ciekawy, czy to jest, są... Najstarsze jest jedenaście miesięcy temu, tego co chyba widzę tutaj.
Czy tak jakby świeża restauracja w ogóle była.
No taka roczna, ale w sumie może tak trochę wygląda, ponieważ to wiesz, nie jest w, w żadnej takiej restauracji, tylko u kogoś na podwórku, więc może ktoś po prostu u siebie na podwórku otworzył to. Jak rybkę posoliłem, no to od razu lepiej, nie? Jakby fryteczki takie domowe.
Czy jaka ocena?
cztery na pięć, o tak.
A.
Szkoda, że tego łososia nie było. Wydaje mi się, że to będzie bardzo dobra ocena, nie?
Czyli całkiem dobrze jak na e, smażalnię przy domu.
Tak, no, no. Tak, dokładnie. No, mo-, mogliby się tu tak bardziej troszeczkę postarać, ale ogólnie jest bardzo dobre. Może być nawet takie cztery, cztery i pół właśnie takie na ten, na, na zachętę, nie? Bo jakby jedyny taki minus to jest troszeczkę ta rybka, że jest mało taka słona, nie? Że niedoprawiona. Jest dobrze, ale by mogło być lepiej. Nie przedłużając, pakuję i lecimy dalej. No ogólnie tutaj taki najmniejszy klimat, taki naj, naj, najbardziej basicowy klimat, najdrożej i tak w sumie tak niezbyt jakoś tak apetycznie to wszystko wyglądało. Jakby no nie było, że jest złe czy coś, ale osobiście ja bym na przykład bym przyjechał, jakbym miał przyjechać na przykład na randkę, no to, to póki co do tej drugiej restauracji, a jeżeli dla siebie sobie coś zjeść, to, to do tej pierwszej, nie? Tak naprawdę, no bo to w tej drugiej no naprawdę ładnie to jedzonko wyglądało, ale tak ładnie było wszystko podane, nie? Tutaj, no dobra, no nic, no idziemy do kolejnej restauracji, jest to Port Chałupy, tak to się nazywa?
Port Chałupy, dokładnie, no.
Dokładnie, no idziemy i zobaczymy, nie, jak to będzie. Będziemy mieli odhaczone wszystkie, wszystkie smażalnie właśnie ryb tutaj w Chałupach, więc dobra, widzimy się na porcie, hejka! Jesteśmy w Port Chałupy. Jedyna chyba e, smażalnia ryb, która jest właśnie nad, nad morzem. Pewnie mnie przebije za chwilę jak nie wiem co, ale czego dla was się widzowie nie robi. Widzicie, jak ja ciężko się poświęcam dla was. Muszę jadać smaczne ryby, odwiedzać e, pełno restauracji, innych rzeczy. Muszę być nad morzem. <laughs> Widzicie, jakie poświęcenie. Zostawcie suby, żebym więcej produkował takich materiałów. Oceniamy jedzonko. Fryteczki na początek idą standardowo. Tak świeżo, aż świeżo wyciągnięte, tak od razu. To jest plus właśnie tego, jak jest mniej ludzi, nie? W ogóle teraz zamiast suróweczki e, wziąłem ogóreczki małosolne, lubimy ogóreczki małosolne. Nie są dobre, to ogóreczki małosolne. Fryteczki bardzo podobne jak w tej poprzedniej restauracji, tylko że bardziej ciepłe. I mniej jakby na tłuszczu były, takie mm, lepsze są po prostu.
Rybka w twoim stylu.
Tak, no właśnie jest taka e, w bułeczce, chociaż, chociaż zobaczymy.
Twoje gusta, no.
Tak z, z wierzchu wygląda taka sucha, ale, ale w środku jest bardzo mokro.
Ona jest obtoczona w czymś jeszcze chyba.
E, Cytryna jest. No, łosoś jest troszeczkę mało doprawiony dla mnie, ale mamy sól, możemy doprawić. Ogólnie tak, jeżeli chodzi tak, zapłaciliśmy siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt, czyli w sumie najdrożej z dzisiejszych restauracji tak naprawdę.
Masz ile gram?
dwieście czterdzieści, więc mm, i tak w sumie gdzieś tam najdrożej, nie? Na osiemset jedenaście opinii ma ocenę cztery dwa, więc tak dosyć wysoko. Jak sobie dosoliłem, no to rybka lepiej smakuje. Ogólnie nie jest najgorszy to, ale najbardziej mi chyba smakowała dzisiaj rybka w tej pierwszej restauracji. No to bym ocenił na takie mm, cztery. Ale na początku mi tak troszeczkę ta ryba tak, bo chyba była bardziej tłusta, była na, jakby tutaj na początku tego dzwonka, bo, no ale to czasami jest tak z, z rybką i taka bardzo wodnista, ale jak ją otworzyłem i parowała, była już lepsza troszeczkę. Fryteczki jak fryteczki, to jest na pewno lepiej niż w poprzedniej restauracji, ale mi osobiście najbardziej smakowała pierwsza restauracja. Najlepiej w mojej opinii było właśnie smażalnia u rybaka, która była z naleśnikarnią. Później następnym było Bar Marina Carino. I no w sumie byliśmy jeszcze w dwóch, to jest ta czwarta i to sobie sami ocencie tak naprawdę, co wam dziś się jak podobało, ale moją opinię znacie. Zawsze te restauracje, które są w takim najładniejszym miejscu, są najlepsze. No tutaj to jedzonko, no, sami słyszeliście. Byliśmy dzisiaj w lepszych, więc zostawcie suba i zapraszam do następnego odcinka, w którym odwiedzimy Zapieksy.